All it takes is an invitation.
Wystarczy tylko zaprosić Boga.
All it takes is faith.
Wystarczy tylko mieć wiarę, a Bóg cię dotknie.
And God will touch you. God's power will come.
Boża moc nadejdzie. Dziękuję Ci, Jezu.
Thank you, Jesus.
Dziękuję Ci, Jezu.
Thank you, Jesus. Come here.
Podejdź, proszę.
You, come here.
Ty, podejdź.
You, you.
Ty, ty.
Come, come to the stage.
Chodź, przyjdź proszę na scenę.
You. Thank you, Jesus.
Dziękuję Ci, Jezu.
It's time to be free.
Czas być wolnym. Bóg Cię uwalnia.
God is setting you free. Do you want to renounce anything?
Czy chciałbyś się czegoś wyrzec? Tak, jestem uzależniony od szesnastego roku życia. Ukrywałem to przez całe życie, przed wszystkimi. Będąc tak uzależnionym, musiałem trzymać wiele spraw w tajemnicy. I to spowodowało, że żyję jak patologiczny kłamca. To trwa już tak długo, że teraz już nie wiem, kim jestem. Nie chodzę do kościoła. Dorastałem tak jak ty. Nie mam pojęcia, kim jest Bóg. Czytałem Biblię, ale religia pogarszała sprawy. Jestem tu dzisiaj, bo powiedziano mi, że możesz pomóc. Lub znasz kogoś, kto może mi pomóc. Znam Jezusa.
I know this amazing King, our Savior, Jesus, who loves you so much.
Pan, Król, nasz Zbawiciel Jezus. I On kocha cię tak bardzo, że przyprowadził cię tu dzisiaj, by cię uwolnić.
He's going to deliver you now from the lying, from everything, because he loves
On uwolni cię teraz od uzależnienia, kłamstw, od wszystkiego, ponieważ cię kocha.
you. Hallelujah. And the key to being free is to renounce, which basically means I don't want this anymore in my life.
Kluczem, by być wolnym, jest wyrzeczenie się, co generalnie oznacza nie chcę już tego w moim życiu.
And I, I renounce drugs.
I wyrzekam się brania narkotyków, wyrzekam się okłamywania.
I renounce lying. I renounce. Do you want to speak these things?
Czy chcesz się tego wyrzec? Wyrzekam się uzależnienia od narkotyków. Wyrzekam się metamfetaminy. Wyrzekam się heroiny. Wyrzekam się marihuany. Wyrzekam się papierosów. Wyrzekam się pornografii. Wyrzekam się tego wszystkiego. W imię Jezusa wyrzekam się tego. Wyrzekam się kłamania. Dziękuję Ci, Jezu.
Thank you, Jesus.
Dziękuję Ci, Jezu.
Thank you, Jesus. It's time to be free.
To czas, byś był wolny.
Thank you, Jesus.
Zrywam z Ciebie każde pokoleniowe przekleństwo i odłączam go od wszystkiego, czego się właśnie wyrzekłeś.
I break every generational curse off of you now, and I detach him from everything he's just renounced.
Nakazuję na trzy każdy powiązany z tym duch, każdy duch, który wszedł przez narkotyki, musi odejść w imię Jezusa.
I command on three, every spirit attached, everyone that came in through the drugs, must leave in Jesus' name. One,
Jeden, dwa, trzy. Wyjdź teraz.
Co poczułeś? Poczekaj. Pozwól mi się upewnić. Wow! Jak to zrobiłaś? Jezus to uczynił. To Jezus. On jest pełen mocy. Jezus. On jest prawdziwy. On tu, teraz jest. Nie możesz go zobaczyć, ale możesz go poczuć. Co poczułeś? Czuję, że odszedł ból. Mój ból zniknął. Miałeś ból w nogach? Odstawiam. Słucham? On nie pozwolił mi zażyć tutaj narkotyków, więc mam objawy odstawienne. Miałem!
Wow.
Aleluja! Jezus cię uwolnił. Nie jesteś już uzależniony. Jesteś wolny od jarzma uzależnienia. Narkotyki nie mają już nad tobą władzy. Jezus zabrał to od ciebie, bo cię kocha. To jest prawdziwy Jezus. Halleluja. Jesteś wolny. Chwała Bogu. Chwała Bogu. Podziękuj Jezusowi. Jezus. Dziękuję, Panie. Jest tak gorąco. To Boży ogień. Bóg cię uwalnia. Dziękuję ci, Jezu. Podnieś teraz ręce do Boga.
Your hands to God. I release
Uwalniam to namaszczenie nad tobą. Bądź wypełniony mocą Ducha Świętego. Bądź wypełniony pokojem i radością. Chrzczę ciebie Duchem Świętym. Obyś poznał miłość Boga jak nigdy wcześniej. Obyś uwolnił wiele osób z niewoli uzależnień. W imię Jezusa.
Receive it now.
Przyjmij to teraz.
Hallelujah.
Alleluja.
Hallelujah.
Dziękuję Ci, Jezu. Dziękuję Ci, Jezu. Dziękuję Ci, Jezu.
Thank you, Jesus.
Oddajmy Bogu wielką chwałę.
Thank you, Jesus.
Dziękuję Ci, Jezu.
You see how powerful he is?
Widzicie, jak jest potężny?
Jesus, Jesus, Jesus.
Dziękuję Ci, Ojcze.
Powerful Jesus is.
Oto jak potężny jest Jezus.
To niesamowita miłość Jezusa, ona zabierze wszelkie zło. Jedyne, co musisz zrobić, to tylko przyjść do Niego. Dziękuję Ci, Jezu.